Pani przewodnicząca, prezydent Putin obiecuje, że na Ukrainę nie napadnie, jak my obiecamy, że Ukrainy nie wpuścimy nigdy do NATO. Ale prezydent Putin powinien pamiętać, że na szczycie NATO w Bukareszcie w 2008, gdzie my jako NATO nie przyznaliśmy Ukrainie planu działania na rzecz akcesji i wtedy decyzji się trzymaliśmy. Natomiast pan, panie Putin, panie prezydencie, napadł pan na Gruzję, napadł pan na Krym, napadł pan na Donbas, zestrzelił holenderski samolot i wysłał rakiety Iskander do okręgu, wysłał rakiety do Kaliningradu. Było w 94 memorandum, gdzie Ukraina miała obiecane, że jak odda rakiety, to będzie bezpieczna. Panie prezydencie Putin, plan inwazji opiera się na kłamstwie. Mówiący po rosyjsku Ukraińcy to nie Rosjanie. Proszę Irlandczyków spytać, czy chcą, by rządził nimi Londyn, bo mówią po angielsku. Jeżeli będzie kolejna inwazja, to pańska kleptokracja może spotkać się z kłopotem. Wiem na pewno, że przy kolejnej inwazji solidarność parlamentu nie będzie po stronę napadniętego, tylko napadniętych, ofiar. I ofiary agresji zasługują na pomoc, by się bronić. Dziękuję bardzo.